I my w tym zakresie nie mamy wol, wol, wolnej woli. W szczególności dotyczy to religii. Badania we Francji pokazały, że siedemdziesiąt procent dzieci pochodzących z rodzin komunistów jest komunistami. Mają imprinting na tą ideologię. W Kolonii, gdzie, gdzie długo pracowałem, gdzie jest pięćdziesiąt procent katolików, pięćdziesiąt procent protestantów, dziewięćdziesiąt pięć procent dzieci z rodzin katolikami, zgadnijcie z kim, no, katolikami, tak? Więc takie rzeczy podlegają imprintingowi. Jest bardzo wiele naszych przekonań, naszych zachowań, które nie podlegają naszej wolnej woli, które są wdrukowane w nas, w nasze odruchy. Mimo że subiektywnie wydaje się nam, że my mamy tą wolną wolę i częściowo mamy. No zdarza się jednak, że chłopak z rodziny komunistycznej tak przejrzał na oczy i, i, i zmienił swoją ideologię, tak? Żeby tu nikogo nie obrazić. <laughs> Albo na, albo na odwrót. Więc w tym sensie moje wyobrażenie o człowieku to jest to, że mój mózg działa w różnych płaszczyznach i one są kompletnie ze sobą niespójne. To także moje doświadczenie codziennie potwierdza. Mam kolegów naukowców, którzy są bardzo rozsądnymi naukowcami w dziedzinie fizyki cząstek elementarnych, a z, a, a, a z drugiej strony są w stanie uwierzyć w teorię helu pod Smoleńskiem. I to jest, <laughs> wydawałoby się, niemożliwe, ale z doświadczenia widzę takie rzeczy. Więc jednostka ludzka jest niekonsystentna w różnych sytuacjach i w różnych tych. Mamy różne obszary, które są ze sobą niespójne. I teraz może najważniejszą rzecz, którą chciałem powiedzieć. To jest czysto subiektywne. Większość naukowców do końca dziewiętnastego wieku pisała bardzo szeroko o pewnej, o pewnej rzeczy, którą dzisiaj jest, nie mogę nie mówić, trudno. A mianowicie, zajmując się nauką o zachwycie nad piękną, pięknym, pięknem przyrody. Ja zajmuję się, jak powiedziałem, teorią kwarków. Otóż, proszę Państwa, kwarki i gluony opisujemy równaniami tak pięknymi matematycznie, tak niesamowicie genialnymi, tak niesamowicie koncentrującymi wiedzę w niewielu linijkach, no niełatwych równań, opisujące takie miliardy różnych zjawisk, że człowiek ma uczucie zachwytu i podziwu, że natura jest tak właśnie zbudowana. I to prawdopodobnie jest jedną z takich podstaw, która powoduje, że ja mam wiarę.
Mogę odpowiedzieć? To ja mogę tu bardzo prosto odpowiedzieć, że dlatego się zachwycam pewnymi rzeczami, na przykład symetryczną twarzą się zachwycam, ale ładnie zbudowanym symetrycznym również ciałem się zachwycam, ponieważ w ten sposób wyewoluował mój umysł, mózg i umysł, tak?
O tak.
I nie widzę w tym żadnej um, potrzeby stwarzania kolejnego bytu, którego nie da się udowodnić, więc tylko na zasadzie jakiegoś bardzo skomplikowanego procesu myślowego dochodzę do tego, że jest ktoś, kto zaprojektował to ciało i ono dlatego mi się podoba. Nie, ono mi się dlatego podoba, bo przez wiele milionów, może tysięcy lat ewolucji przodkowie, którzy wybierali takie bodźce do rozmnażania, mieli lepsze potomstwo niż tacy, którzy wybierali niesymetryczne ciała, tak?
Tu muszę dać odpowiedź.
Proszę.
Jest to, jest to rzeczywiście wszystko prawda. Tylko jest tak, że jednym z tych, z tych rzeczy jest, że wszystkie społeczeństwa wyewoluowały, wprowadziły sobie istnienie, istnienie Boga lub bogów. W takim razie wiara w Boga czy też w bogów jest ewolucyjnie pożyteczna.
Zgadzam się. Ja absolutnie nie twierdzę, że to jest niepożyteczne, że systemy religijne są niepożyteczne. Pod pewnymi względami mogą być pożyteczne, co absolutnie nie implikuje, że przesłanki, na podstawie których mówimy o tym, że istnieje Bóg, są prawdziwe. To wcale nie implikuje, że istnieje jakaś istota.
Przepraszam. Nie, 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 nie. To, że przyroda jest tak wspaniała i piękna, wcale nie przemawia za tym, że był pewien twórca. Jak jest zegarek, to musiał być zegarek. O tym to nie mówi. Wiara jest aktem wiary. Credo quia absurdum. Wierzę, bo to jest wewnętrzny impuls mojego umysłu i ja nigdy, broń Boże, nie będę go uzasadniał e, faktami, e, faktami z natury.
Ale zrobiłam.
Nie. Nie. Właśnie powiedziałem, że to mi pomaga, ale i, i że to jest, i, i to samo u wielu naukowców obserwowałem, czytając ich e, biografię, natomiast akt wiary jest czystym aktem wiary i w tym sensie, w tym sensie jestem nomadistą.
Aha.
Tak jak pan Jourdain, który uważał, że, który nie wiedział, że mówił prozą. Ja tego pojęcia nie znam, dopóki tutaj nie, nie zaproszono i nie zadano lektury, ale, ale w tym sensie się zgadzam. Ten obszar mistyczny mojej wiary jest niemieszalny z, niemieszalny z tym, że jestem naukowcem i zajmuję się rzeczywistością i stosuję metodę naukową.
Ale to, co byście powiedzieli, jest także bardzo prawdziwe. Otóż, o ile religia już przestała mieć pretensje do zaawansowanej religii, to znaczy e, współczesny katolicyzm czy, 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 czy nowocześni teologowie, że, y, że Kościół nie może narzucać e, pewnych faktów naukowych, jak na przykład powstania wszechświata przed, przed sześciu tysięcy lat. Tego, tego nie ma. E, Teologowie żądają także wyłączności na oceny moralne, to co byście nazywali wartościami. Otóż zgadzam się między innymi z Harrisem także, że nie, to podlega także weryfikacji naukowej i socjologicznej. W mm, społeczeństwie, w społeczeństwie egipskim był, był, był zwyczaj, moralny zwyczaj to, że, się, że, się, że, że faraonowie żenili się ze swoimi siostrami. I to jest z punktu widzenia biologicznego absolutnie idiotyczne. Natomiast zakaz kazirodztwa w naszej, w mojej religii, prawda, jest absolutnie do, udokumentowany i uzasadnialny z punktu widzenia e, współczesnej genetyki. Więc to są rzeczy, także o, nauka może, socjologia i, i tak dalej, może osądzać precepty moralne, które daje z siebie religia. Te, tego nie można na, nam, naukowcom, odebrać.
No, zdaje mi się, że my daleko, daleko odeszliśmy od, od, od tego pierwotnego tematu i weszliśmy głęboko w psychologię. No ja myślę, że, że jednak ludzka, ludzka, jakby to powiedzieć, psychologia poznania jest dużo bardziej skomplikowana niż ten imprinting i mamy jednak zjawiska, przede wszystkim mamy różne stopnie rozwoju tej inteligencji. Poza tym mamy takie zjawiska jak znane jak kognitywny dysonans, który, który jednak przeszkadza w tych niekonsekwentnych, znaczy sprzecznych, sprzecznych wizjach świata i to wychodzi daleko poza imprinting. To nie tyle jest imprinting, ile internalizacja. Oczywiście, że dzieci, jeżeli są straszone i nagradzane w, przez religię i mówią, że, że Bozia płacze jak piszesz czerwonym ołówkiem, a się cieszy jak pisze zielonym, no to, no to to zostaje w jakimś, w jakimś stopniu. To jest, to, jest, to się nazywa internalizacja pewnych wartości. No ja w tej chwili oczywiście mówię, no ale w ten sposób religia dzięki internalizacji może rozmaite zupełnie arbitralne, arbitralne wartości wprowadzać, więc myślę, że to jest znacznie bardziej skomplikowane niż, niż imprinting. No, pewno w jakimś stopniu, w jakimś stopniu im ktoś, no są różne oczywiście rozwoje, na różnym etapie kończy się, kończą się nasze rozwoje inteligencji, Prawdopodobnie im wcześniejszym, tym bardziej niekonsekwentny możemy, tym bardziej on jest podobny do złożonego oka owadów, natomiast na pewnym, na pewnym etapie, na pewnym etapie rozwoju intelektualnego ludzie potrzebują tej konsekwencji. Ja chciałem zwrócić uwagę na jeden aspekt, na jeden bardzo ważny aspekt, w którym te dwie wizje, wizje świata są zasadniczo nie do, nie do pogodzenia, wizje przyrody i całego świata. Każdy, każdy światopogląd religijny, i to czy to judeo-chrześcijański, czy nawet, czy nawet buddyjski, w którym te, ci, którzy tam źle robili i się źle zachowywali, to są tymi gorszymi zwierzętami i muszą tam jak, muszą cierpieć. Jest w jakiś sposób. Proszę Państwa, jeden z najbardziej szkodliwych, najbardziej destrukcyjnych, wpływ, najbardziej destrukcyjny wpływ religii na światopogląd to jest iluzja sprawiedliwego świata. Po prostu każda religia poniekąd poniekąd zwalnia nas z odpowiedzialności i deleguje tę odpowiedzialność w zaświaty i do jakichś, że tak powiem, nadprzyrodzonych czynników. I to się to nazywa Delusion, tytuł angielskiej książki to był Delusion of the Just World. I na, na polski nie ma iluzji, jest iluzja, iluzja sprawiedliwego świata.
Złudzenie.
I to jest, to jest złudzenie, to jest złudzenie, złudzenie człowieka. Ta delegacja odpowiedzialności gdzieś tam, zamiast konfrontować się ze światem takim, jakim on jest, jest dosyć okropny w wyniku ewolucji, bo ewolucja nie troszczyła o żadne dobro, żadną etykę, tylko zostawiła, zostawiła nam ten świat w, w stanie dosyć złym, a powstanie, powstanie hominidów i ludzi zwłaszcza było związane z eksplozją zła. To, to zamiast to konfrontować, to, to my, no to my chętnie, bardzo chętnie ulegamy tej, bardzo chętnie ulegamy tej iluzji. I w tym zakresie, ja się z panią doktor zgodzę, że może, może w jakichś zakresach ta, ta, ta taka kompartmentalizacja, taka mozaikowość jest możliwa, to w tym zakresie wizji świata, jego sprawiedliwości, jego dobra lub zła, ono jest to trudne, trudne do pogodzenia. No to tyle.
Nie tylko w tym, no chociażby też pogląd na to, czy cuda są możliwe, czy nie. No to też jest coś, co jest charakterystyczne dla poglądu religijnego, a już nie.
No na przykład, no na przykład. No oczywiście dysonans poznawczy, no, który, który jednak nie, no nie można się oprzeć, oprzeć wrażeniu temu, że my w dwudziestym pierwszym wieku jednak dzieci są eksponowane na opowieści, na przykład przy no, kanonizacji, czy tam naszego Jana Pawła drugiego, czy coś na, na opowieści o tym, że cudach.
E,
I to wymuszanie, wymuszanie zachodzenia, wymuszenie zachodzenia jakichś cudów i słuchać ich w publicznej telewizji właśnie o, o, o postępowaniu, które udowodniło jakiś tam cud. No, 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 no.
Przy zamkniętych drzwiach.
A tak, tak.
Kongregacja Doktryny Wiary obradowała przy zamkniętych drzwiach.
No tak, no oczywiście, bo...
Nie dopuścili nikogo.
Dobrze, ale pytanie może na, na koniec.
tak.
No dobrze, no to już tyle.
Tak, profesor.
Wczoraj, wczoraj oglądałem telewizor.
E, jeszcze nie pamiętam, na którym kanale, ale zobaczyłem coś bardzo ciekawego dla, dla mnie. To jest troszkę wkładem do debaty o nature versus nurture. Czy to, co w, czy mózg jest tabula rasa, który, czy możemy w mózg wpisać wszystko, co chcemy przez odpowiednie wychowanie, czy większość naszych zachowań jest wyznaczonych przez genetykę. Otóż tam brano, przecież aż, aż się nie, nie wierzyć chciało, brano pięciomiesięczne dziecko i pokaza, pokazywano scenkę z jedną lalką, która chciała otwierać e, pudełko i jej nie wychodziło, i były dwa misie obok. Jeden miś pomagał je otwierać dziecko, a drugi miś przeszkadzał. I okazało się, że dziecko darzyło sympatią ten właśnie tego misia, który, który pomagał, nie przeszkadzał. Czyli taki instynkt dobra i zła jest wbudowany w nas, w nasz mózg ewolucyjnie.
I tak,
Zgadza?
Zgadzamy się?
Tak, w stu procentach.
i tak działa, i tak działa sprawstwo moralne. I tak się rozwija na tej
Dlatego nie jest potrzebna
No,
podstawie sprawstwo moralne.
żadna, żadna proteza w postaci
Tak.
na tym z, zrobiłem te, te
tej.
Tak.
proste doświadczenie, no to, to każda przedszkolanka mogłaby była zrobić, gdyby miała odpowiednie wykształcenie i ciekawość naukową.
No.
Zrobiły na mnie bardzo duże wrażenie.
Jest to cała koncepcja takiego zmysłu moralnego, podobna do koncepcji Nauma Chomskiego, że każdy z nas ma wrodzony instynkt moralny i tylko w zależności od kultury, w której się, w której się
Chomsky powiedział, że mamy struktury do generacji mowy, a o moralności nic nie mówi.
Tak jest.
wychowuje, ale w zależności od kultury, w której się wychowuje, to przyjmuje formę takiej bądź innej religii na przykład, ale no jest to coś wrodzonego, tak?
Tak.
Ale zawsze się to sprowadza do egzekucji wzajemności.
To coś, co
Naprawdę. To się zawsze wszystko sprowadza do egzekucji wzajemności. Jakiekolwiek byśmy nie włożyli wartości, to to się sprowadza do egzekucji wartości. I dlatego nie ma rozmaitych moralności świeckiej czy religijnej. Proszę zwrócić uwagę, że cała moralność religijna sprowadzona jest do wzajemności między, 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 tymi, między ludźmi i tymi wyimaginowanymi istotami. Jest zawsze, przede wszystkim dzieci są tak indoktrynowane i tak jest to internalizowane, że tu za ciebie cierpiał, no a co ty będziesz robił? Więc jednocześnie proszę zwrócić uwagę, że, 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 że w chrześcijaństwie to jest to Jezus Chrystus jest zarówno tym pacjentem moralnym, który cierpiał i którego krzywdzisz, jest sprawcą moralnym, który cię zbawił, a jednocześnie jest, jest sędzią jednocześnie w tej trójcy, który jeszcze cię oceni, arbitrem moralnym.